Siema. Witam w kolejnym odcinku mojego serialu Metinnowy 2. Dzisiaj odcinek będzie o mojej sąsiadce Handu-Up, która strasznie śmierdzi i ma pieski, które srają mi na wycieraczkę. A oto moja chata. Idę wam ją pokazać. O, idzie się chyba spierdziec na polu. O, ja cię chyba mam z widy, czyżby śmierdziel miał bazukę. O nie, ona nas wyrakietuje i polecimy z rakietą ludzie na Marsa. Ma taki charakterek jak jej pieski, bo one ujadają nawet swoje wacki. A ona rozwala bazuką swojego sąsiada. Muszę coś szybko zrobić, bo wyrakietuje cały świat. Mam pomysł. Chuda kochkuta a ja a. Prysk plask prysk plask. O ile tej krwi. O, już nie śmierdzi. To zabiorę se bazukę. Hehe. O nie, a jej pieski gonią mnie.